Witam na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam taką ciekawostkę. Kolejny bajer, który występuje w Astrach H i Zafirach B oraz też w niektórych innych modelach Opla. Mowa tutaj o funkcji Follow Me Home, czyli odprowadź mnie do domu. Funkcja ta występuje prawdopodobnie w standardzie, więc bez większych problemów powinniście móc ją uruchomić w swoich samochodach. A polega ona na tym, że po włączeniu owej funkcji przez trzydzieści sekund będą się palić światła mijania z przodu, z tyłu oraz światła cofania i podświetlenie rejestracji. Żeby uruchomić tą funkcję, należy wyciągnąć kluczyk ze stacyjki. Następnie uchylamy drzwi i manetką kierunkowskazów pociągamy do siebie, tak jakbyśmy chcieli yy, pomigać komuś długimi światłami. Na chwilkę do siebie. W tym momencie światła się zapaliły. Także światła się palą. Przez około trzydzieści sekund będą się świecić z przodu, z tyłu. Po trzydziestu sekundach zgasną. Także to by było na tyle w tym filmie. Dzięki za uwagę. Do następnego.